I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So close my heart And we dojechaliśmy tutaj ze znajomymi na, na Jest, no, wot, dosyć wysoki stan wody, szybko sobie tutaj wylatuje ta woda. Tak to wygląda. Ale ta I tak o, zaraz wracamy do naszego tokołowa.